Halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Krokol oczywiście. Kontynuujemy serię z LEGO Marvel Avengers. Tym razem szukam jakichś 5 skrzyń. I na początku od razu wam powiem, że zmieniła mi się lekko sceneria. Nie jest ciemno. Głównym powodem jest to, że nie jest ciemno na dworze i by mi tu tak świeciło z jednej strony i to nie ma sensu. Jeszcze tylko sprawdzę jedną rzecz, czy tak będzie lepiej, czy to bez różnicy. Chyba jest troszeczkę lepiej, to zostawię z tym światłem tak włączone.
Someone should make a TV show out of my life.
Miejmy nadzieję.
I'd watch that.
No, głupoty gadasz, wiem. <laughs> Kontynuujemy. Mam trochę nagranych odcinków z Kangurka Kao wcześniejszych. A, to cofnąć się muszę. Więc pod tym względem nie muszę nic zrobić. Tutaj coś jest? Otwarte. Tutaj nie muszę nic zrobić, jeśli chodzi o nagrywanie Kangurka Kao na razie,
Lot on it. Nothing a vibranium shield can't smash through, though.
bo sobie nadrobiłem, żeby mieć więcej wolnego
For a minute there, I thought we had just stumbled across a bunch of top-secret Hydra weapons or something.
jedzenia. Co rzeczy ważne i ważniejsze, nie? No tak. A no, skoro musiałem
Someone should make a TV show out of my life. I'd watch that.
coś zostawić, to zostawiłem póki co tego do nagrywania, no. Jednak się muszę cofnąć, tak? Dobra. Dobrze, dobrze. Nieważne. W takim razie. Co jeszcze? Gdzie? Tu? O, Loki.
I want to know what you've done to Agent Barton.
And I like this. Your world in the balance, and you bargain for one man.
You're a monster.
Oh no. You brought the monster.
So, Banner, that's your play.
Mhm. Głupoty gada. Co, wypuszczamy go?
Access granted.
Czy ja wypuściłem go? Nie, bo go nie wypuściłem. To chyba dobrze, że go nie wypuściłem, bo jakbym go wypuścił, raczej nie wyszłoby to nam na dobre. No ale
Dang it!
jak już miałbym, to czemu nie?
Thought I had come across Agent Coulson's secret stash of Captain America trading cards. <clears throat> Sorry, sir, I'm also...
Dobra. Nie ma tu nic ciekawego, trzeba znaleźć to coś ten. Mogę tu hydrą. Jakby. Co ty gadasz w ogóle? Ciekawe. Czy jestem w ogóle... Nie, nie jestem w poziomie, to by mi się nie zbierało to na samej górze. Więc póki co zbieramy możliwość odpalenia w ogóle poziomu. Rozumiem, rozumiem. Dobra, tam jest kolejna skrzynia.
Hey, there's another one of those locked crates behind that door.
Dobra, idziemy tam. A, z zamkniętymi. No to easy. Pyki otwarte.
Open up the safe, bitches. Ogólnie dzisiaj, wczoraj
Why on earth was someone storing these in here?
był wtorek, kiedy to, wczoraj był wtorek, kiedy to oglądacie. Dzisiaj jest środa, dzisiaj są walentynki. Wy to prawdopodobnie oglądacie 15, jeżeli oglądacie to w dzień premiery oczywiście, więc jeżeli oglądacie to w walentynki, to znaczy życzę wam wszystkim miłego dnia zakochanych, a jest w sumie 15, więc dzień singla, więc mam nadzieję, że wszystkim singlom miło spędzicie czas. Mój jeden z najlepszych przyjaciół ma właśnie urodziny w ten dzień. To jest śmieszne, ale ma dziewczynę, więc wiecie, to nie do końca tak to działa. <laughs> Żeby nie było, że w dzień singla to tylko singlami możecie być. No, ale no, byłem wczoraj i z innym, nie z tym, co ma 15 urodziny, się widziałem, bo dawno,
Okay, if S.H.I.E.L.D. is hiding something, then I'm definitely 100% sure that whatever it is, it's going to be inside here.
dawno nie gadaliśmy. W sensie, no, przez to, że się wyprowadził jakby na studia dla akademika, troszeczkę mieszka, to już widzimy się rzadziej, on się tam teraz ogarnia na kolokwie i inne duperele. Ja między innymi na maturkę teraz się uczę i robotę znalazłem, więc nie do końca mamy czas, więc tak.
Here to worry about.
I się tak zobaczyliśmy, tak stwierdziliśmy, że <laughs> no, jak nie widzieliście, cofnijcie 5 sekund do tyłu, to się dowiecie, o co chodzi. <laughs> Na kamerce, nieważne. <laughs> No, nie miałem kaca, no bo
Wrong.
do szkoły musiałem wstać dzisiaj. No ale zawsze to jest jakoś miło, przyjemnie. Ja tak lubię, jak ze znajomymi, dobrymi przyjaciółmi się zobaczę, posiedzieć, pochillować, przy okazji, że tak powiem, się zrelaksować, pograć przy okazji w coś, porozmawiać na różne tematy. Myślę, że to całkiem, całkiem fajna rzecz. Możecie dać znać, czy wy też tak może macie. Czy jak u was to wygląda, takie spotykanie się ze znajomymi. A my wracamy i poziom akurat zaczęliśmy. No i widzicie, jak wyliczyłem. Ja wiedziałem, że tak po prostu będzie. <laughs> Wszystko było zaplanowane. Dobra.
Pretty impressive cell, huh?
Hulk Kontator.
I mean, I know it's Not likely that Banner will transform into the Hulk at the worst possible time during our mission, but you can't be too careful. In any case, it turned out to be useful for keeping a certain god of mischief out of the way. Now we can concentrate on finding the Tesseract without any more distractions, right?
Right. Otóż to. Otóż to.
What are you doing, Mr. Stark?
You're supposed to be locating the Tesseract.
We are. The model's locked and we're sweeping for the signature now.
Yeah, let me get your cube back.
What is phase two?
Phase two is S.H.I.E.L.D. uses the cube to make weapons.
Did you know about this?
You want to think about removing yourself from this environment, Doc? Loki is manipulating you.
I'd like to know why S.H.I.E.L.D. is using the Tesseract to build weapons of mass destruction.
Oho!
6650 Bravo, please relay confirm codes. What's your haul? Over.
Oho. Broń masowej destrukcji.
Captain America is on threat
We all are. People is really that naive? S.H.I.E.L.D. monitors potential threats.
Big man in a suit of armor. Take that off. What are you?
Genius, billionaire, philanthropist.
Excuse me, do we come to your planet and blow stuff up?
Mhm. Wiatr. Kabum?
You need to step away.
Coś. <laughs> Ar.
Kids, you don't get to see my party trick after all.
Jak foka. Ale zaplanowane. Pierdzielony. Ała! No to musiało boleć.
You gotta fight it.
<laughs> Ojejku. Z bólem jaj. No oj. Jeszcze kowadło. No z tym to już ciężko walczyć. O, jeszcze na mały paluszek. No i nie, to już za dużo, to już przesada. Tu już nie ma z czym walczyć. Dobra, czyli teraz powstrzymujemy Hulka. Panie Hulk, byłeś przyjacielem mym. Proszę ogarnij się. Nie odpierdzielaj maniany. Jesteśmy po tej samej stronie. Ogoni nas! Nie! Get out! Hulk nas zgoni! Uciekajmy z tej pogoni. To niehigieniczne, żeby tak zdenerwowanym być. Ale mnie wziął na jakieś dziwne śpiewanie, sorry. <laughs> Dobra. Uciekamy dalej.
Jakby musiałbym być szybszy, żeby bez problemu sobie zbierać wszystkie pieniążki, co tu są. Ale dobra, mam taką... Ciekawy w ogóle to jest koncept poziomu, mi się wydaje, bo to jest... Że tak powiem, uciekanie, po czym chwilę mamy przerwy. A, to tylko tyle. Okej. Uciekanie, po czym... O. A, spadł, dobra, myślałem, że się zrespię zaraz. Uciekanie, po czym Hulk się jednak przedziera przez drzwi, które go na chwileczkę powstrzymywały i kontynuujemy ucieczkę, że tak powiem. Do czasu, aż Hulk znowu nie zostanie w jakiś sposób jakby zamknięty na chwilę. O! O! Napierdzielamy młotem Thora! Dawaj go, kurde. A mały palusiek go pierdzieknął. Krótko, krótko, dawaj go po mordzie, tu po szyi, tu po palcu, żeby się ogarnął. W ryby? O! Rybą! Myślałem, że ją zje. <laughs> To by było śmieszne.
We need full evac on the lower deck.
Oho.
Supposed to be funny?
Oho. Kabum, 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 kabum. To z jakiejś sceny jest, ale nie wiem z jakiej. Gdzie chyba do basenu tak wyskakują. Ho, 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 ho. Coś takiego kojarzę, ale nie wiem dokładnie z jakiej to jest sceny. Znowu ona. Co tak? <laughs> Nie, to mnie rozdupia, nie? No dobra. Idzie, idzie, idzie.
We got a perimeter breach. Hostiles are in THQ.
<laughs> Nie, no musiała przypozować, nie?
All up at every junction.
Bo to... Jakby to inaczej, to ma wyglądać walka, a nie być efektowna. Dobra. Coulsonem rozpierdzielamy ich w takim razie. Pyk, pyk. Jak ją telepie, ty, patrzcie to! O, dobra, żyję. Co ja mam zrobić? Mogę teraz? Banana?
Banana. Szuka teraz broni. Pyk! Ale go trafiłem. Po mistrzowsku. Kto jeszcze? Kto jeszcze na wpierdziel? 7 teraz. 1.
Eyes on me.
Ale go... Obstawiam, że z nią... Chyba nawet było, że z nią poziom grany mi się wydaje. To jest po prostu te takie zwykłe uderzenie, nie? Śmierdzi! Uhuhu! Wali! Ale wali! Ewidentnie to się ktoś zesrał. Nie ma innej opcji. Jakby to inaczej. Dobra, chwilę, widzowie. Dobra, widzowie, sorki. Jestem z powrotem. Była mała awaria, że tak powiem. Awaria. No, po prostu dostałem piękną możliwość skorzystania z, że tak powiem, polepszenia sobie sytuacji czasowej. Więc zaraz nagrywam odcinek, zaraz go od razu montuję, żeby w czwartek, żebyście go mieli na kanale już dzisiaj, kiedy to oglądacie. Dla mnie jutro to jest w sumie. Jakieś wybuchy teraz znowu. Co tym razem? Był ogłuszanie, był smród. Teraz tylko wybuchy. Co ja nawet nie wiem, czy ja dostałem. O, banana. Pyk. Dostał. No. Więc sobie z tego skorzystam. Więc będzie zarąbiście. Bo wiecie, jednak dzisiaj walentynki to jak najlepiej dla mnie, bo
This is Agent Romanoff. You copy?
jednak spędzę czas z dziewczyną i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Paniusia? Domyślam się, że jest lepiej zgrabniejsza niż Nick Fury. Więc git.
Access granted.
Okej, gasimy w pożary chyba wszystkie, mi się wydaje. Teraz na hydry coś. Oni we dwójkę na pewno nie są z hydry. Ciekawy jestem tego wszystkiego. Okej, to są memory. To było tu. Młotek był nad. Tarcza była po lewej, a to było po prawej. Zgadza się. Genialny, jestem mistrzem memorów. Jakbyście mieli jakąś typową grę o memorach, to ja bym ją ogarnął w chwilę. <laughs> Not gonna lie. Mogę? Halo? Chyba że teraz po drugiej stronie muszę to samo ogarnąć. A Nick Fury się umie robić niewidzialny. Zapomniałem, ty. Faktycznie. Nie na dół. Tu do góry. Pyk. Pyk. Sprawdzamy, sprawdzamy.
Access granted.
Wszystko pasuje, wszystko pasuje. Co, znowu memory tu będą? Pasowałoby, nie? Bo co innego. No. Te same obrazki. Młotek. Tarcza, tarcza. Pyk. To tu. Stawiam, że... A nie, młotek był tu. To nie wiem. Aha, idealnie, ja wiedziałem. Znaczy, się domyśliłem. Znaczy, wiedziałem. Znaczy, jestem geniuszem po prostu, tak. A, jeszcze muszę tam kliknąć w ten przycisk. Czy czemu mnie wyrzuciło z tego? Ja nie kliknąłem żadne B ani nic takiego. Samo mnie wyrzuciło z tego. Weird. Dobra, czy oni będą musieli to kliknąć w tym samym czasie i to się zaraz odkliknie? Nie. Więc okej. Dobra, mamy Hawkeye'a, naszego przyjaciela, który odpierdziela manianę. Pyk. Niestety skrzydło poszło jedno.
Yeah. Engine 3. I'll meet you there.
Oho.
Escort 6-0, proceed to Wishbone and engage hostile. Don't get too close.
Tum, tum, tum.
Stan Lee, at your service.
Oho. Stanley Kozak.
Huh?
Przecież oczywiste, że to nie pomoże.
How do I get myself in these crazy situations? Get off of me, you big ape! No!
Oho. Oho.
Let's see what we got. I need you to get to that engine control panel and tell me which relays are in overload position.
What's our next move?
Let's see what we got.
Dobra, czyli teraz idziemy do jakiegoś panelu kontrolnego, żeby jak najszybciej uratować co się da z tego statku. Ło.
Ale szybko lata, ty. A ten też popierdziela jak nie wiem.
Thanks. There is no version of this where you come out on top.
Szybko lata, ty. Gaś. Dobry. Dobry przyjaciel. O, coś jest do zbudowania. Dobra, dobra, dobra. Dźwignia. Makes sense. Wypierdzielaj.
You sure about this?
Co otwieramy? Coś otworzyliśmy.
How does it feel to be a genius?
Pyk, góra, lewo, dół i w prawo. Przecięte, wskakujemy jak do siebie. Otóż, jakże nie inaczej, nie ma innej możliwości. Dobra. Ale co ja... Okej, dobra. Nie jest do zbudowania. Jestem ślepy po prostu, ale to wiecie, to jest standard u mnie, nie? Myślę, że rozumiecie. Nie mogę być ślepy. No pewnie, że mogę. No, pozwólcie. Co ja w ogóle gadam za głupoty? Spać mi się trochę chce, bo to jest pewne akurat. Haha, frajer. <laughs> Nie zdążył. Nie ma, nie ma. Spać mi się trochę chce. Nie jestem odpowiednią osobą do chodzenia na 8 do szkoły. Naprawdę, ja powinienem zaczynać o wiele później wszystko, bo ja jestem nocną osobą.
Escort 60, do you copy? I repeat, do you copy?
Po co ty strzelasz? On jest nad tobą. No idiota. Co ja mówiłem? Że jestem właśnie nocnym bardziej, nocnym markiem, niekoniecznie rannym ptaszkiem, bo ja tak ogólnie zauważyłem, że ja lepiej myślę po południu i w nocy. Najlepiej w nocy. Najciekawsze pomysły mi przychodzą, ale już jest za późno, żeby cokolwiek realizować, bo u mnie w domu albo wszyscy śpią już i nie mogę hałasować. Mam humor taki lepszy ogólnie, mi się wydaje, lepiej sobie jakieś żarty postroję, albo jakieś historie mi się poprzypominają ciekawsze. Co też nie do końca zawsze mogę właśnie mówić. Co jest mech? Ej, ja nie wiem, czy ja z nimi w ogóle sprawdzałem combo.
Seems to run on some form of electricity.
A nie, sprawdzałem, dobra. Było sprawdzane. To na pewno. No, więc ogólnie rzecz biorąc, przydałoby mi się takie coś, żebym mógł sobie pospać do 10 może, a nie do 6. Czy chociażby nawet tylko do 9. Potem wstać, porobić swoje i na końcu po prostu spać później.
Okay, the relays are intact. What's our next move?
Have to get in there and push.
To w czym problem? Dasz radę.
Dark, we're losing altitude. Yeah, noticed.
Dawaj, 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 dawaj. Dasz radę, ty nie dasz rady? Hot dogi u Lokiego? Hot dogi! O. Oho.
Are you ever not going to fall for that?
Co on ma takiego smaka na hot dogi? W filmie to bardziej browce <laughs> były.
The humans think us immortal. Should we test that?
Oho.
Move away, please.
Coulson.
You like this? Even I don't know what it does.
Mhm. Oho. Hot dogi.
Want to find out?
Nie. Oho. Spodnie go uratowałem, widzowie. Ale go nogami go rzucił. <laughs> Ja już wiem, co na miniaturkę pójdzie. Ukończ poziom chaos na helikarierze. Fajnie. Bardzo sympatycznie. Znakomicie, wręcz przecudownie. Jakby to inaczej powiedzieć. Nie zdobyłem na pewno no 52%. Więc no Agent Coulson Bambino! <laughs> Czemu Bambino? Kapitan Ameryka bez hełmu. Co jeszcze? Czemu Bambino? Nic mi Bambino nie mówi. Naprawdę nie wiem, czemu Bambino. Dziwne. Bye bye.
You're going to lose. You lack conviction.
I don't think I'm...
Ale go pierdyknął jeszcze na koniec. Krótko.
So that's what it does.
O! Uciekł, uciekł. Owieczki? Biedne owieczki.
Wakacje. W końcu! <laughs> Doczekał się!
Agent Coulson is down.
Agent Coulson nie żyje.
Guess he never did get you to sign them.
Tahiti. Na wakacje na Tahiti poleciał. Kto wie, ten wie.
There was an idea.
Polecam obejrzeć Agentów Tarczy.
Stark knows this. Called the Avengers Initiative. The idea was to bring together a group of remarkable people, see if they could become something more. Phil Coulson died still believing in that idea. In heroes.
Najgorzej. Co teraz? Co teraz? Co teraz?
I'm not marching to Fury's fife. Neither am I. Right now, we gotta put that behind us and get this done. Now, Loki needs a power source. If we can put together a list...
He made it personal.
<laughs> No, otworzył oczy.
He wants to beat us, he wants to be seen doing it. He wants an audience. This is opening night, and Loki, he's a full tilt diva. He wants flowers, he wants parades, he wants a monument built to the skies with his name plastered.
Oho. To na jego... To jest na Stark Industries, nie? Tak. Młotek. Wszystko. O. Działaj! Działa! Nie, owieczki. <laughs> Blue screen. O, dobra. Teraz jesteśmy Kapitanem Ameryką i znowu Iron Manem i zobaczymy, co w takim razie teraz na nas zostało przygotowane. Muzyka jakoś nie gra, więc zobaczymy. Ja w takim razie... O, coś leci. <laughs> Ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tomorrow's gentlemen, please ensure that your desks are in a
Możecie zostawić oczywiście suba i łapeczkę w górę, jeśli wam się podobało, i wpadajcie na socjale. Do zobaczenia już wkrótce. Narka!